Witaj widzu na kanale. Dzisiaj zabieram Cię do muzycznego świata, znowu, ale tym razem eurowizyjnego świata, bo podobno ludzie się zesr występem, który zwyciężył. Także dzisiaj go sobie wysłuchamy i sprawdzimy, czy naprawdę jest aż tak zły, czy po prostu ludzie przesadzają, jak często bywa. Okej, jakiś taki summer.
You ready? Let's get it. Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it? With you I've lost my senses, baby. What happened to you? I thought I knew you, but now it's time to face it.
Okej, już słychać, że ten początek nie był zaśpiewany przez nią, tylko był z playbacku. Jej pierwsze słowa, jej, jej, to było to baby. No nie wiem, jakoś to, kurczę, rzeczywiście źle brzmi, bo wiecie, w, na żywo to mogło brzmieć zupełnie inaczej. To jak my widzimy to w telewizji też może być zupełnie inne, inne od tego, jak słyszało to jury na przykład i ludzie na widowni. Nie mówię, że brzmi to dobrze, bo nie. O tyle, że nie ma fałszów, bo nie fałszuje, ona trafia w dźwięki, tylko ten głos brzmi, jakby był bardzo taki zmęczony, albo tak jakby nie umiała go postawić w konkretnym miejscu. Takie ja odnoszę wrażenie, jako słuchacz. Mam wrażenie, że po prostu nie wie, jak go osadzić, w którym miejscu, żeby on zabrzmiał dobrze. Tu jakby nie wiedziała, w którym miejscu, w którym elemencie ciała, że tak powiem, postawić ten głos, żeby to zabrzmiało dobrze. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale tak jak mamy te rejestry, nie? Głowowy, nosowy, piersiowy i tak dalej, miks, to tutaj można się fajnie bawić tym głosem i mam wrażenie, jakby ona po prostu nie umiała wyczuć, w którym rejestrze powinna być. Wiecie, ja nie jestem trenerem głosu. To, co mówię, to są tylko moje odczucia jako osoby, która okej, śpiewa, ale nie jest ekspertem i jedyne eksperckie rzeczy są takie, które mi ktoś powiedział albo usłyszałam, także nie bierzcie tego tak w stu procentach, że ja mam rację, bo na pewno tak nie jest, ale mówię to, jak ja to słyszę i jako widz, i jako osoba, która gdzieś tam śpiewa, ok? Umówmy się, bo żeby później nie było niedomówień. Lećmy dalej.
Solo, solo, I never let me down, baby, down, down, down. Hey, so yeah, so yeah, hey, how I be getting down solo. Tell me.
No na pewno refren zabrzmiał lepiej niż ten początek. Nadal nie brzmi to jakoś super świetnie, bo dalej mam wrażenie, jakby to po prostu... To brzmi trochę jak po, jakby poszła na karaoke jakaś totalnie randomowa osoba, która umie śpiewać, ale nigdy się nie uczyła na przykład i po prostu zaśpiewała piosenkę, nie? To jest taki, mam wrażenie, na, na takim poziomie mniej więcej zaśpiewane, że niby czysto, ale coś jest nie tak, nie słucha się do tego do końca komfortowo. Kolejna rzecz to yy, mam wrażenie, jakby ona jakoś takiej maniery szukała.
Na siłę trochę, że nie wychodzi ona prosto z niej, że ona tak ma, tylko po prostu próbuje zagrać coś. To takie solo, solo, to jest takie, kurczę, nieprzyjemne w odbiorze. Ale właśnie, możemy sobie posłuchać, jak brzmi nagranie, bo jest wersja studyjna. I to było z playbacku, nie?
Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it? With you I've lost my senses, baby.
Ej, i tutaj to brzmi bardzo dobrze. Tam nawet na początku słychać takie fajne distortion, to się nazywa? To takie baby. I tego nie ma w wersji live. Tam jest baby. Bez tego, nie? Bez tego efektu. I kolejna rzecz, posłuchajcie w tym momencie.
Lost my senses, baby.
To wycofanie tego głosu. I tego na żywo chyba też nie było. Więc tutaj jest dużo takich efektów wokalnych fajnych, których nie użyła na żywo. I teraz pytanie, dlaczego? Skoro to brzmiał tak dobrze. Ale dobra, wróćmy do wersji live.
Playing me dirty, but now who's laughing, baby? Watch me, all eyes on me. Bet you'll regret how what goes around comes around.
Mówię, tak jakby brakowało jej takiego mm, osadzenia głosu w tej piosence, tak jakby nie umiała znaleźć swojego rejestru. Kurczę, nie wiem, o co chodzi do końca. Pewnie ktoś, kto jest trenerem głosu i się na tym zna, lepiej by to opisał. Ja mówię, co ja czuję i co słyszę, ale gdzieś tam mam wrażenie, że ona jest troszeczkę w tym zagubiona. Fakt, że ona tańczy i to też na pewno jest trudniejsze do zaśpiewania, bo ten głos jest właśnie taki zmęczony. Tylko że ona nie tańczy jeszcze tak długo, myślę, żeby ten głos był zmęczony od razu.
Hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, oh, oh, it's not how it goes. Let me spell it out. No, better solo, solo.
Au, takie rzucone w ogóle.
Oh no, I'm going solo. Yeah, you better, better watch me now. 'Cause I know I let go. Gonna make it, make it on my own. Whoa, oh no, going solo.
Oj, tu coś nie zabrzmiało.
Yeah, you better, better watch me now. 'Cause I know I let go. So it's clear to see.
Tutaj było słychać to I know, let go, i tak jakby miała strasznie dużo powietrza w głosie i zamiast, zamiast te dźwięki właśnie tak postawić, I know, let go, to ona tak I know, let go, jakby właśnie była już zmęczona, nie? I po prostu musiała odetchnąć. I nie wiem znowu, czy to wynika z tego, że tańczy, czy gdzieś ma problem z osadzeniem tego dźwięku, z wzięciem może odpowiedniego oddechu. Bo też trzeba pamiętać, że jak się coś nagrywa w studio, to mamy dużo czasu, możemy każdy wers tak naprawdę oddzielnie zaśpiewać, możemy y, uspokoić oddech, wziąć go w odpowiedni sposób, a jednak jak śpiewamy na żywo, to tego nie mamy. Tu musimy lecieć z całością. A też musimy pamiętać, że na Eurowizji nie będzie można mieć pół playbacku i Kwestia tego, czy ona jest w stanie wyćwiczyć to wszystko do konkursu. Bo tutaj ewidentnie yy, ona, mówię, nie fałszuje, ona jest w dźwiękach, ma ten słuch muzyczny, tylko mam wrażenie, że brakuje jej techniki, po prostu. Że to tak nieprzyjemnie brzmi, tak, bo właśnie technicznie coś jest nie tak. I gdyby ta technika została poprawiona, to pewnie piosenka brzmiałaby całkiem dobrze, bo na nagraniu słyszymy, że jest spoko ta piosenka, nie? Nie uważam, żeby była dobra na Eurowizję, bo to jest taki po prostu letni hit, do którego można się pobujać. No ale jakby, no nie ja o tym decyduję. Znaczy teoretycznie powinnam być jedną z osób, która o tym decyduje, ale no umówmy się, że Eurowizja jest ustawiona na wszystkich poziomach, więc oglądajmy dalej.
Down, down, down. Show ya, show ya. Hey, how I be getting down solo.
Zawsze jak śpiewałam, jeździłam na konkursy, to moi trenerzy wokalni mówili mi, że najważniejsze jest to, jak zaczynasz i kończysz. To, co się dzieje w środku piosenki, jest takie a, ważne, ale nie najważniejsze. A dlaczego? Bo ludzie najbardziej pamiętają początek i koniec. Więc jeżeli źle zabrzmi początek i koniec, to cała piosenka, choćbyś nie wiem jak zarąbiście zaśpiewał w środku, i tak zapamiętają ten początek i koniec. A u Blanki w tym występie początek i koniec zabrzmiały najgorzej. Zwłaszcza ten początek. Wiecie co? No tak jak mówię, nie uważam, żeby to była piosenka na Eurowizję. Nie jestem znawcą, więc no jakby nie mam tutaj decyzyjności. Blanka się troszkę rzuciła na głęboką wodę, bo to chyba nie jest profesjonalna wokalistka. Profesjonalna w takim sensie, że nie poświęciła życia, żeby śpiewać, nie uczy się tego śpiewu nie wiadomo ile i tak dalej. Wiecie, to też jest tak, że jak długo się uczymy śpiewać, to śpiewanie jest w sumie tak jak każdy sport, nie? Jak go uprawiamy, to stajemy się coraz lepsi. Jak ktoś codziennie śpiewa i codziennie technicznie, technicznie, bo pamiętajcie, że można też ćwiczyć na siłowni całe życie i technicznie ćwiczenia wykonywać źle i może nam to zaszkodzić. I tak samo jest ze śpiewaniem, jeżeli technicznie źle śpiewamy, może nam to zaszkodzić. I to widać na przykład u wszystkich tych ludzi, którzy zdzierają gardło podczas koncertu. No więc mam wrażenie, że Blanka nie jest osobą, która śpiewowi się poświęca w stu procentach i rzuciła się na bardzo głęboką wodę. Po pierwsze śpiewa, a po drugie tańczy. No nie oszukujmy się, mało który artysta jest w stanie jednocześnie śpiewać i tańczyć. Znaczy, może jest w stanie, ale trzeba to robić jeszcze dobrze, nie? To jest w końcu Eurowizja. Więc szczerze mówiąc, mam nadzieję, że Blanka zostanie przy śpiewaniu i na przykład będzie tańczyć tylko niektóre partie, bo ewidentnie ten głos jej się męczy. Znaczy nawet nie głos się męczy, tylko oddech.
Oddech się męczy. Źle to brzmi. Wiecie, że nie jest w stanie go uspokoić, yy, tego oddechu uspokoić. I mówię, no, no jak technicznie się poprawia, jak będzie teraz siedziała i ćwiczyła, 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 ćwiczyła i to technicznie z człowiekiem, który jej powie właśnie, jak ten głos osadzić, kiedy powietrze puszczać, kiedy zatrzymywać, żeby to jeszcze fajnie w tej piosence brzmiało konkretnej, to myślę, że no, nie najemy się wstydu. Bardzo źle to brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi, no bo ludzie mówią, że się najemy wstydu przez tą piosenkę. Nie uważam, kurczę, nie brzmi ona super najlepiej. Właśnie przez tą, ten brak techniki chyba, tak mi się wydaje. Ale myślę, że jak ona teraz siądzie i zacznie ćwiczyć bardzo, bardzo, bardzo dużo, to jest w stanie to zaśpiewać dobrze. Nie mówię, że to wygra, bo pewnie nie, ale może przynajmniej zabrzmi dobrze. Bardzo dobre porównanie na przykład takiej, takiego ćwiczenia jednej piosenki było u Roksany Węgiel, jak zaśpiewała na Eurowizji, którą wygrała, a jak zaśpiewała kilka lat później na innej Eurowizji, chyba to był występ, gdzie ten głos zupełnie inniej, inaczej, inniej, <laughs> in, inaczej brzmiał, bo po prostu był już wytrenowany i technicznie wiedziała, jak to zaśpiewać. I wiadomo, Roksana zaśpiewała za pierwszym razem świetnie i za kolejnym też świetnie, ale jednak była ogromna różnica. Czy rozumiem ten hejt? Tak. Rozumiem, tym bardziej, że podobno były lepsze występy. Ja słyszałam Gladiatora, Gladiator, ale tylko jakiś fragment, także też sobie posłucham i spróbuję sobie to porównać, chociaż z tego, co słyszałam, jest to zupełnie w innym stylu piosenka i troszkę mi się kojarzy z Maneskinem, więc ciężko tu porównywać, no ale jakby biorą udział w jednym konkursie, więc trzeba je porównać. A na tę chwilę ja się z Wami żegnam. Może sobie ocenimy jeszcze jakieś piosenki z Eurowizji, nie wiem, ale na tę chwilę się z Wami żegnam. Do zobaczenia, jak będę miała czas coś nagrać i bye.